Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku ekipy Siniat. W poprzednim filmie widzieliście zapewne, jak wykonywaliśmy tutaj suche zabudowy w tym pomieszczeniu. Kto nie widział, odsyłamy oczywiście do nadrobienia zaległości. No i tutaj zapewne domyślacie się, że tak tych płyt nie możemy tutaj zostawić, więc pora je po prostu wyszpachlować.
Ale żeby nie było nudno na naszym kanale, to dzisiaj mamy akurat dla Was specjalnie nowość, nowy produkt od Siniata, czyli masa do połączeń płyt gipsowo-kartonowych i do całopowierzchniowego szpachlowania masa polimerowa gotowa. I teraz kilka słów o naszej masie. Nida Multitask. W końcu Siniat może się pochwalić produktem gotowym, którym będziemy mogli wykonać praktycznie wszystkie czynności od początku do końca, czyli będziemy mogli tą jedną masą zrobić spoinowanie naszych płyt i następnie przechodzić przez kolejne etapy od Q1 do Q4. Ci, którzy nie wiedzą, co to jest Q4, to jest całopowierzchniowe szpachlowanie, czyli jest to już również masa finiszowa.
Zaczynamy oczywiście od szpachlowania w standardzie Q1 i za chwilkę pokażę Wam, jakich taśm możemy przy tej masie użyć do właśnie tej czynności. Zaczynamy od niezwykle popularnej na naszym rynku taśmy fizelinowej. Możemy ją stosować przy tej masie zarówno na połączenia oryginalne, bądź też połączenia cięte. Niezwykłą zaletą jest tej taśmy to, że przy połączeniach na przykład właśnie ciętych nie wybrzusza nam jakoś tam mega po prostu tego szpachlowanego miejsca. Jeżeli chodzi o połączenia oryginalne, możemy stosować taśmy Connect, możemy stosować takie zwykłe taśmy papierowe. Jeżeli chodzi o narożniki wewnętrzne, niezastąpiona taśma oczywiście Comfort i dodatkowo na tą masę możemy również zatapiać narożniki perforowane zewnętrzne, z tym, że akurat tutaj w tym pomieszczeniu takowych nie mamy, więc dzisiaj będzie pokaz tylko tych czterech taśm. Po otwarciu wiaderka należy pamiętać o tym, żeby tą masę przemieszać. Masa jest w konsystencji piany, dlatego po prostu ta czynność jest niezbędna. Przy spoinowaniu płyt gipsowo-kartonowych najlepiej jest zachować tą kolejność. Na początek szpachlujemy wszystkie połączenia nieoryginalne, które uprzednio oczywiście musimy sobie delikatnie zagruntować. No i najlepiej jest, jeżeli one po prostu zostaną pozostawione do wyschnięcia. Aczkolwiek przy tej masie akurat nie musimy tego tak zostawiać. Możemy również przy użyciu fizeliny w jednym podejściu wyszpachlować takie połączenie nieoryginalne.
Podczas szpachlowania połączeń w standardzie Q1 należy pamiętać o tym, żeby ściągać masę na ostro. To znaczy, jeżeli mamy już wstępnie wypełnione połączenie, mamy wklejoną naszą taśmę zbrojącą, w tym wypadku akurat to jest fizelina, podczas ściągania masy, nadmiaru masy, opieramy krawędzie naszej pacy o płyty. Jednak nie możemy robić tego w ten sposób, czyli pod kątem na przykład 45 stopni, ponieważ ta nasza paca będzie się po prostu wyginała i będzie wybierała ze środka z połączenia masę. Należy to robić pod kątem mniej więcej 80 stopni i ściągać sobie masę w ten sposób. Czy prawidłowo wykonaliśmy połączenie? Możemy to sprawdzić, dokładając pacę. Jeżeli mamy wszystko równo wypełnione, to znaczy, że jest ok.
Tak jak widzieliście, praca poszła łatwo, gładko i przyjemnie. Masa sprawdziła się super. Nadaje się zarówno do taśm fizelinowych, do taśm konek, które właśnie tutaj wklejaliśmy. Dobrze trzyma się pacy i dobrze trzyma się oczywiście podłoża. My musimy poczekać, aż to wszystko wyschnie, dlatego tutaj nie pokażemy Wam szpachlowania w standardzie Q4. Na to szpachlowanie zapraszamy Was w nieco inne miejsce.
I niczym za dotknięciem czarodziejskiej różdżki przenieśliśmy się w czasie i przestrzeni. Znajdujemy się na nowej lokalizacji, gdzie będziemy naszą masę nakładać całopowierzchniowo. A wy, jeśli pamiętacie to miejsce, to piszcie w komentarzach, gdzie jesteśmy.
Jeżeli chodzi o podłoże, to mamy tutaj do czynienia z płytami gipsowo-kartonowymi, które ktoś wcześniej wykonał i po prostu pomalował. Nie wiemy, czym to było malowane. I teraz tak, jeżeli farba, tak jak w naszym przypadku, dobrze się trzyma powierzchni, no to bezpośrednia aplikacja masy na taką farbę jest dosyć ryzykowna, ponieważ ta masa może się tej farby nie trzymać. Nie wiadomo, kiedy to było pomalowane, jakimi farbami i tak dalej, i tak dalej. W przypadku, kiedy ta farba dobrze trzyma się podłoża, możemy zastosować taką technologię, żeby po prostu pomalować te ściany gruntem sczepnym z piaskiem kwarcowym. Tak przygotowana powierzchnia jest chropowata i idealnie nadaje się pod masę. Gdybyśmy tą samą farbę, tą samą powierzchnię pomalowali jakimś gruntem akrylowym, dyspersyjnym, istnieje ryzyko, że po prostu ta powierzchnia by była zbyt śliska i masa podczas aplikacji by się po prostu nie trzymała, aczkolwiek też ze źródeł, którym nie mogę ufać, dowiedziałem się, że jest sporo reklamacji na temat właśnie źle przygotowanej powierzchni malowanej wcześniej pod masy gipsowe. Tak więc takie rozwiązanie jest jak najbardziej dobre.
Moi drodzy, naszą masę mamy już wstępnie przygotowaną i teraz słów kilka, jak powinniśmy sobie zadbać o to, żeby jak najlepiej pracowało nam się z nią na ścianie. W odróżnieniu do spoinowania, bo tam wystarczy tylko masę przemieszać i działać, tak przy zastosowaniu naszej masy pod finish, pod gładź, możemy ją sobie rozcieńczyć wodą od 0,5 do 0,8 litra wody, w zależności jaką konsystencję chcemy uzyskać. I my uzyskaliśmy sobie taką konsystencję i uważam, że ona jest świetnie już przygotowana do tego, żebyśmy zaraz aplikowali ją wałkiem. Co do agregatu, proporcje się nie zmieniają.
I minęło kilka godzin, nasza ściana zdążyła sobie dobrze podeschnąć. Krzysiu, przyświeć. Teraz możecie zobaczyć, jak wygląda nasza masa multitask po pierwszej warstwie. Po tym jak wstępnie sobie zastygła. Zobaczcie, że nie ma widocznych jakichś takich mega wciągnięć. Naprawdę bardzo fajnie to wygląda, a było dosyć grubo nakładane przy tej pierwszej warstwie. Widać takie drobne uziarnienie tej masy, bo ona jest troszeczkę bardziej taka mocniej jakby porowata. Natomiast widzicie, że mamy już przygotowaną drugą warstwę i za chwilę będziemy nakładać.
Po 48 godzinach masa jest już kompletnie wyschnięta, możemy przystąpić do szlifowania. Chcieliśmy nagrać kilka ujęć, żeby Wam pokazać, jak to wygląda przed szlifowaniem, żeby się nam tutaj nic nie zarzucali. I tak jak widzicie, po dwóch warstwach nałożonych na ścianę, no prezentuje się to w sposób następujący. Oczywiście, gdy przyświecimy jakąś lampkę smugową, czy na przykład mamy jakąś szlifierkę do szlifowania gładzi z oświetleniem LEDowym, tak jak w tym przypadku, no wygląda to dosyć nieciekawie, aczkolwiek za chwilę po szlifowaniu zobaczycie sami, jaki będzie efekt końcowy.
Tak prezentuje się już gotowa ściana po wyszlifowaniu. Masą pracowało się naprawdę bardzo dobrze i nie pozostaje nic innego, jak tylko odpylić ścianę, posprzątać i przejść do malowania, co jeszcze zobaczycie pewnie na końcu tego materiału.
Na ten moment już się z Wami żegnamy i zapraszamy do oglądania kolejnych odcinków i naszych przygód. Cześć!